Cześć, witam ponownie. Dzisiaj kontynuacja filmu z udziałem Maluszka z założonym gaźnikiem od Poloneza, który możecie tutaj zauważyć. Dzisiaj, tak jak obiecałem w poprzednim odcinku, zamontuję ten gaźnik przed turbiną, ten polonezowski gaźnik przed turbiną. W miejsce tego gaźnika polonezowskiego zamontuję zwykły gaźnik malucha. Także będą dwa gaźniki i trzy przepustnice. Także zobaczymy, jak to będzie działać. Czy to się nie będzie dławić, czy będzie lepiej przyspieszał. Na pewno będzie troszkę lepsza moc, ale zobaczymy na żywo, jak to się dzieje. Więc zapraszam do oglądania. Teraz Wam pokażę tylko, co mam zamiar zrobić. Zobaczycie po prostu tutaj już w komorze silnika, jak to będzie wyglądać. Ten gaźnik tutaj Poloneza zamontuję tutaj przed turbiną na tym króćcu. Tu oczywiście będzie podłączona rura tłocząca i będzie szła do gaźnika zwykłego maluchowskiego. Także będą trzy przepustnice. Więc zabieram się do roboty demontażu tego gaźnika i montażu tu, podłączenia linek. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Nie wiem, skąd mi tu się pojawił olej, ale prawdopodobnie pluje tutaj z turbiny, ponieważ ona pracowała bez tłoczenia, tylko sobie tak luźno, więc tutaj wypluł olej. Mam nadzieję, że jej się nic nie stało, ale nawet jakby coś jej się stało, to nie są drogie rzeczy, więc nie ma problemu. Dobra, zabieramy się do pracy. Więc tak, panowie i panie, tak to będzie wyglądać. Zamontowałem ten gaźnik na tej podstawie tutaj i na podstawie, która będzie przykręcona do turbiny na wlocie. Zaraz Wam pokażę, jak to będzie tutaj zamocowane. Zobaczcie sobie. Ten gaźnik tutaj z tym wlotem muszę zamontować tutaj, ale muszę tak zamontować, żeby on tu był oddalony od wydechu, żeby nie grzało tego gaźnika. Więc zaraz tutaj dopasuję taką rurę, pościskam to opaskami, popodłączam w paliwo, linkę gazu i jak to będzie już skręcone, przygotowane, to Wam to wszystko jeszcze raz pokażę. Gaźnik oryginalny już tu zamontowałem. Tu będzie podłączona rura tłocząca tutaj do tego wylotu.
No więc zabieram się do roboty i robię resztę tych rzeczy. Pokażę Wam, jak to już będzie gotowe. Panowie i panie, mam to wszystko zamontowane, zobaczcie sobie. Ten gaźnik jest tutaj zamontowany, linka jest podłączona tutaj. Otwiera przepustnicę w tym oto gaźniku. Dysza elektryczna jest podpięta z tą dyszą elektryczną. Myślę, że nie jest potrzebna ta dysza podpięta, ale na wszelki wypadek ją podepnę. Zasilanie główne z pompki idzie do tego gaźnika, bo jest dla mnie ważniejszy. Powrót zasila ten drugi gaźnik, a odpływ jest normalnie z tego gaźnika oryginalnego maluchowskiego do zbiornika. Co mi zostało, to podłączyć tą rurę tutaj tłoczącą, która będzie tutaj, i jeszcze wężyk do wskaźnika ciśnienia boostu. Podłączę ją tutaj, ten wężyczek tutaj podłączę i gotowe będzie. Będę próbował to odpalić. Zobaczymy, jak to będzie pracować. Więc tak, wszystko już mamy podłączone. Bardzo fajnie. Zostało nam teraz tylko zapalić tego malucha. Zobaczymy, jak to będzie się teraz zachowywać. Więc idę to zapalić. Nie chcę zapalić, ale to przez to, że jest pusty gaźnik. Zobaczcie, już zaczyna sobie tam napływać paliwo. Nie wiem, czy to będzie widać. Zaraz wam pokażę. Więc muszę go jeszcze chwilę pokręcić i zobaczymy. Jednak nie chcę zapalić. Jeszcze chwilę muszę pokręcić. Może się napełni ten gaźnik.
Coś mi tu nie pali, tak jakby na jeden cylinder. Zaraz zobaczę, czy jakaś świeca nie jest wyciągnięta. Zobaczcie, co zrobiłem, kurde. Zapomniałem sobie wyciągnąć tej szmatki z tego, spod gaźnika, jak zakładałem. I teraz walczę z tym, żeby to wyciągnąć, ale udało mi się już trochę tą szmatkę wyciągnąć. Ten zawór jest podstawiony. Teraz ten. No i udało mi się ją wyciągnąć. Zobaczcie, co zrobiłem. Wsadziłem sobie tą szmatkę i nie wyciągłem. Cała nasączona jest paliwem niespalonym. No nic, mam nadzieję, że się nie pokrzywiły zawory, bo nie zapalił. No ale zobaczymy. Szmatka wyjęta, wszystko zrobione, poskręcane. Zajęło mi to jakieś pół godziny. No i co? Próbujemy, zobaczymy, co tym razem się będzie działo. Czy zapali? Pewnie na test drive już będzie dzisiaj za późno, ale zapalę go, zobaczymy, co będzie. I później, to znaczy jutro spróbuję, jak to będzie jeździć. Zapalił bardzo przyjemnie, bez problemu, zobaczcie. Znaczy, że zawór się nie skrzywił. Dobra, otworzę bramę, żeby się tu nie dymiło. Sobie pochodzi trochę. Czuć taką mieszankę dosyć mocną, ale spróbuję mu wyłączyć ssanie. Chodzi. Dodam gazu. Ładnie, ładnie przyjmuje gaz. Ładnie przyjmuje gaz. Kurczę, fajnie. Niech sobie troszkę pochodzi, zagrzeje się. Kurde, cieszę się, że te zawory się nie skrzywiły od tej szmatki, bo już mi się taki raz numer zdarzył, że przy jakimś tam doświadczeniu, chyba czyszczeniu gaźnika, zostawiłem sobie tą szmatkę, zapaliłem i te zawory się później tam pokrzywiły. No, ale ładnie sobie pracuje.
Jest fajnie. Jest ciemno bardzo, więc dzisiaj już nie będę robił test drive, bo nie będzie nic widać. Ale jutro po śniadanku wpadnę, jutro jest Sylwester i się przejedziemy nim. Zobaczymy, jak to będzie szło. Zobaczymy jeszcze, jaki boost się tutaj wytwarza. Pół bara. Ładnie się wkręca. Ma takie fajne odcięcie jak turbinka. Takie pierdzenie jakby. No ale zobaczymy. Zobaczymy jutro. Chodzi sobie całkiem przyjemnie. Chyba się nic z tymi zaworami nie stało. Nie słyszę tam chyba, coś tam klepie, ale to chyba przez to, że ten silnik jest po prostu stary. Ale ogólnie niech się zagrzeje, zobaczymy. Fajnie sobie chodzi. Ale coś tam kapie paliwo, muszę tam coś zweryfikować, bo kapie z jakiegoś wężyka. No nic, zostawię to dzisiaj już. Jutro sobie to wszystko zweryfikuję jeszcze. Gdzieś tam coś cieknie z jakiejś opaski. I będziemy jutro tego to testować. Więc co, chyba czas na przejażdżkę. Zobaczymy, jak to poleci. Mam nadzieję, że się nic nie rozleci. <laughs> Zarymowało się. No to jedziemy.
No to lecimy, panowie. Biorę gaśnicę, żeby być pewnym, jakby coś się zapaliło. Włączamy światła, pasy zapięte. Zamykam szybę, żeby mnie nie wywiało od tego turbo. O, pas się odpiął. O, teraz. I lecimy, zobaczymy, co się będzie działo. Mam nadzieję, że będzie fajny efekt, ale myślę, że ten gaźnik ma za duży przepływ paliwa, więc będzie pewnie efekt bardzo dobry. No, efekt jest fajny, ale moim zdaniem jest za duży. Będzie za dużo tego paliwa tam dawał. Zresztą widzieliście, jak bardzo dymi. Ale zobaczymy. Jak na razie, czekaj, trójka, dwójka. Fajnie idzie. Dobra, skręcamy. Coś się, kurde, coś się gra dławi. O, rozkręcił się. Po prostu ma za dużo paliwa i się po prostu zalewa. Ale idzie jak żyleta. Idzie jak rakieta, proszę pana. Naprawdę mocno. Coś tu szczela. Jakiś kamień mi tu szczelił. Nie wiem, co to było. Mam nadzieję, że silnik nie wybuchł. Ale zobaczcie, fajnie idzie. Trójka. Przyspiesza bardzo mocno. Super przyspiesza. Naprawdę. No znowu parują te szyby. Muszę zrobić jakieś tu ogrzewanie w tym maluchu. No ale się zalewa. Muszę mu dać trochę czasu. O. Za dużo ma paliwa. Ale ładnie, ładnie idzie. Fajny dziś dzień jest, bo jest słoneczko. Dzisiaj wieczór Sylwester, będziemy przywitamy nowy rok. Więc mam nadzieję, że nie wybuchnie ten maluch zamiast petardy. <laughs> Jeszcze raz przejadę. Dobra. Dwójka.
Wyrywa, wyrywa mocno. Lepiej idzie niż na tym gaźniku, który był zamontowany od malucha przed turbiną. Ale problem jest taki, że ten gaźnik naprawdę za dużo paliwa tam dmucha. I po prostu jest za dużo paliwa i za dużo... Zresztą wypływa z tego gaźnika, jak tam zauważyłem, wypływa z tego gaźnika, jak to się mówi, paliwo w momencie boostu. O, coś się zadławił. Coś mi się tu zadławił i zgasł. Musimy go uruchomić, skurczybyka, żeby dojechać do domu. Będzie problem. Dobra. Może zapali. Skurczybyk się zalał chyba. Musimy chwilę poczekać. Nie odpali grat. No więc musiałem zadzwonić po szwagra, żeby mi przywiózł śrubokręt, bo nie zabrałem sobie nic. Co zrobiłem, to ściągłem tylko tą rurę tłoczącą z gaźnika i auto od razu odpaliło. Po prostu się zalewał, miał za mało powietrza z tamtego gaźnika. Ale zobaczcie, pokażę wam, co tam się stało, jak tu dojeżdżałem. Zobaczcie, co tam się stało. Ten drugi gaźnik w ogóle tam odpadł od tej turbiny podczas jak tu już przyjeżdżałem. Ale dzięki szwagrowi udało się tutaj dotrzeć. Nie było daleko, jakieś 300 metrów od domu, więc w bezpiecznym miejscu na zakręcie po prostu padł. Tylko ściągłem tą rurę. No i co? No, w następny test się udał. Auto było dosyć mocne na tym gaźniczku. Więc następny teścik mam za sobą. Pokazałem Wam, co tu się stało z tymi gaźnikami. Niestety ten gaźnik, ten duży od tego Fiata Poloneza jest za duży do tego układu. Cały czas się zalewało, no stąd było to dymienie i tak dalej. No ale dzięki szwagrowi udało mi się dojechać tutaj do domu. Wystarczył tylko śrubokręt odkręcić tą rurę.
Także no, skończyło się dobrze. Zawsze są jakieś, w jakichś testach zawsze są jakieś problemy lub porażki. A dzisiaj wieczorem jest nowy rok, żegnamy stary rok, więc zostawmy te wszystkie porażki w starym roku, żeby ten nowy rok był już lepszy. Więc chciałbym życzyć wszystkim udanej zabawy dzisiejszej sylwestrowej oraz szczęśliwego nowego roku i żeby oby był lepszy niż ten poprzedni, chociaż też na pewno nie był zły. Ale życzę Wam mniej porażek, a więcej sukcesów. Pozdrawiam wszystkich. Do zobaczenia w następnym roku. Do siego roku. Cześć!